Cześć! Dziś witam Was w kolejnym filmie, e, który będzie jako vlogmas. E, dziś będę Was straszyć, bo raz, że mam oczy spuchnięte od e, kropli, które dostałam na e, moje suche oczy. E, chyba mam na nie uczulenie. E, dwa, że mam pryszcze na nosie, co zdarza się bardzo rzadko. Trzy, że już jest mega późno. E, a jedynym pozytywem <laughs> jest to, że już prawie nie mam e, strupa e, po usuwaniu mm, pieprzyka. E, dobra, e, dziś przychodzę do Was z filmem na temat usuwania farby z włosów. Zobaczymy, czy e, internetowe sposoby działają, a właściwie czy telewizja kłamie, bo e, znalazłam, znalazłam e, jakieś tam sposoby, różne, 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 na usuwanie farby z włosów na stronie jednego, o, na stronie online jednego z popularnych programów śniadaniowych. Tam występował kiedyś fachowiec i radził, jak usunąć farbę z włosów. Um, użyjemy jednego z nich, ja przeczytam Wam je wszystkie, ale my posłużymy się tylko jednym, bo ja już po prostu nie mam siły i mam nadzieję, że farba z włosów mi zejdzie. Jak możecie zobaczyć, tu z tyłu już jest, nie wiem co, róż czy bordo, tu jest jakiś fiolet, taki ciemny. Przebija mi też, ja nie wiem, czy widzicie, ten niebieski spod spodu. No i przede wszystkim mam mm, włosy siwe, a mój naturalny kolor włosów, czyli ten czarno, ciemno, brązowy i siwy, um, to jest ten, do którego dążę. Jak ja wyglądam? Okej, no dobra, no tak wyglądam. Tak wyglądam. W ogóle jestem w odzieży termicznej i nie wracam ze stoku wcale, bynajmniej, ale yy, po prostu spadł śnieg, przypizgało i chodzę w ciuchach yy, <laughs> na narty, w skrócie. Dobra. A, i teraz tak. Yy, dobra. <clears throat> Jak zmyć farbę z włosów szybko i skutecznie? Jak usunąć resztki farby? No i teraz tak. I teraz tak, i teraz tak. Eee, sposobów jest wiele. E, między innymi szampon, szampon rumiankowy dla dzieci, jedna łyżeczka sody, sok z cytryny lub ocet, ciepła woda. Próbowałam. To znaczy spłukuję się, ja zawsze jak myję głowę, no to trzymam długo ten szampon i widzę, że kolor leci, ale to nie jest to, jak widać. Dwie szklanki octu, dwie szklanki oliwy z oliwek. No sorry, ale oliwy z oliwek mi szkoda.
E, świeżo wyciśnięty sok z pięciu cytryn i cztery pięć łyżek stołowych wody. Szkoda mi cytryn. Dwie szklanki oliwy z oliwek lub oleju kokosowego i dwie szklanki wody. I to jest spoko, mam taki stary olej kokosowy <laughs> w lodówce. E, mogłabym go użyć. E, możemy też użyć szampon, dwie łyżki wody, dwie tabletki z witaminą C. I e, oprócz tego nic nie, e, więcej nam tutaj nie proponuje nikt. Jeśli wpiszemy, wpiszemy to samo w Google, no to soda oczyszczona z mieszanką, z, znaczy mieszanka, no to soda oczyszczona z sokiem z cytryny. Zostawić na pięć minut i spłukać um, ciepłą wodą. My natomiast chcemy, to znaczy ja chcę, bo mam dużo sody oczyszczonej i chcę użyć sody oczyszczoną, więc szukamy na innych stronach. I e, można wymieszać e, sodę z szamponem. Natomiast e, podobno, żeby było to bardziej skuteczne, należy wymieszać wodę z sodą e, do konsystencji pasty i rozprowadzić, rozprowadzić równomiernie, sorry, jestem taka zmęczona, e, na wilgotnych włosach, pozostawić na kilka minut i spłukać. No i my to zrobimy. Dobra, e, czyli powiedzmy, że kolor jest taki, taki o, jaką mam uroczą grzywkę, a tak naprawdę mam grzywkę. Mega mi włosy urosły, co? A wyobraźcie sobie, że ja we wrześniu, tak, we wrześniu obcięłam, jakoś w pierwszym tygodniu września. Tak. W pierwszym tygodniu września, czyli październik, listopad, grudzień, trzy miesiące temu, a obcinałam je w sumie trzy czy trzy razy, czy cztery, właśnie nie pamiętam. No, a włosy są teraz już takie. Dobra. Okej, no to co, lecimy, co? <clears throat> Boże, co ja mam z tym? <clears throat> Normalnie jak taka pani profesor. Ja musiałam się rozebrać. Um, mam tutaj jakiś brudny ręcznik, że brudny, brudny nie jest, jest czysty, ale jest um, rozjaśniony. To jest ręcznik, którym farbuję, um, którym farbuję, którego używam do nakładania farby na włosy. Mam nadzieję, że mi nie spadnie. E, dostałam jakiegoś uczulenia, bo y, pewnie po winie. Mam też czerwone poliki. Choć mi się to nie zdarza, no ale... Dobra, słuchajcie, szybko. Nie znalazłam szczoteczki do zębów, której zawsze używam do fa- A, bo ona jest tutaj, no dobra. Której używam do farbowania, więc posłużę się szczoteczką, e, którą mam do czyszczenia e, sokowirówki, tak? Wyciskarki wolnoobrotowej. No i teraz tak. Mam sodę oczyszczoną. E, kilogram, ale tu już nie ma kilograma, bo wiadomo co. Więc to zużyteczne. Nie wiem, ile mam tego zrobić. No powiedzmy, że Tyle. Wsypałam. Coś widzicie? Tak, co? Widzicie? Co, po prostu muszę, muszę wziąć inną parasolkę, żeby szmatę rozwiesić tutaj, bo dostanę jakiegoś naprawdę oślepne. Dobra, słuchajcie. Dużo jest tej sody. Tego. E, zmieszamy z ciepłą wodą. No i nakładamy na głowę. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie, moi mili. Dobra. Wody wlałam za dużo oczywiście. Bo lałam prosto z kranu. Więc dodam jeszcze sody. Nie wiem, co z tego będzie, ale mam farbę niebieską jakąś tam, jakąś różową chociaż. O, tej różowej to ja już nie chcę. Mam takie czerwone poliki, że, że różowy już nie chcę. No dobra. Zaraz użyję całą sodę, trudno. Ja używam sody, od razu wam powiem, macie w domu kilo sody? Nie. Do czyszczenia łóżek i znaczy tak wiecie, sypię, albo to odkurzam, albo, yy, albo do czyszczenia jakichś tam, wiecie, zlewu, czy, mm, czy kranu. To nie jest konsystencja pasty, chociaż to w sumie jest pasta. Można może to. Dobra, słuchajcie, nakładam. Ja mam paznokcie i tak do zrobienia, więc lecę bez rękawic. Może odsunę tylko, ups, flaszeczkę, no to jest spirytusik, którym przemywam sobie rany. Odsunę tylko kosz z praniem, e, żeby tu nie wyżerać nic. I poprawię <laughs> ręcznik, który mi spada. O, dobrze, lecimy. Nie wiem, jak taki... A w ogóle wiecie co? To gęstnieje. W ogóle zobaczcie, widzicie? Jest takie... Nie wiem, trochę chyba za dużo jest tej wody, no trudno. Lecimy. Lecimy. Jak ja mam to... To tak się nie da chyba. Może ja odcedzę tą wodę, wiecie? O to. O. Dobra, powiedzmy, że tak jest spoko. Matko. Lecimy. Zaraz, wiecie, wiecie co, o fuck, w ogóle to się tak syfi. Wiecie co zaraz będzie? Że tylko mi zejdzie i będę miała takiego irokeza i będę się musiała obciąć znowu. Już bym nie chciała.
Ale tu się sypi. Dobra, wiecie co? To mi spada i ręcznik też mi spada, więc ja to nałożę i zaraz wrócę do Was, bo to nie ma chyba sensu. Ach, tada! Słuchajcie, ja zrobiłam taki myk, że po prostu dodałam um, szamponu rumiankowego do, do tej papki, bo ona mi spadała z włosów i tak wszystko, wiecie, tym szamponem jakby wmasowałam. E, myślę, że nic z tego nie będzie, ale przynajmniej się trzyma. E, dostałam uczulenia, więc tu już mam wszystko czerwone. E, dłonie szczypią przeokrutnie. Mam też czerwone, ale tym się nie sugerujcie, dlatego że ja po prostu mam na wszystko e, uczulenie i normalny człowiek pewnie tak mieć nie będzie. Um, dobra, czas operacyjny. E, ile im dajemy? dziesięć minut, bo potem będę miała włosy jakieś pewnie wyżarte. dziesięć minut, widzimy się za dziesięć minut, nie. Za dziesięć minut spłuczę, reklama tej y, receptury. Za dziesięć minut spłuczę włosy i przyjdę do Was z efektem końcowym. Jeśli nie będzie działać, będziemy testować następny sposób, ale to już nie dzisiaj. E, po prostu e, jak będę przy okazji myła głowę za dwa dni, no to wypróbujemy kolejny sposób, bo coś czuję, że będzie to konieczne. Aż zejdziemy do zera, czyli do włosów, które mam pod spodem, czyli do rozjaśnionych. Jeśli nie, to jest świetny czas, żeby jeszcze obciąć teraz te włosy, choć chciałabym tego uniknąć, bo tak jak nie mam nic przeciwko zmianie fryzur, tak wiecie, ja lubię mm, często coś zmieniać, a jednak jak się ma krótkie włosy, no to już bardziej ich obciąć nie można. No, no i chcę mieć już długie po prostu. Dobrze, moi drodzy, żegnam się z wami póki co i widzimy się za chwilę. Dobra. E, I teraz, o Boże, sorry, ale my tu mamy, zaczęliśmy remont i, i wszystko jest rozpieprzone. Remont, no. E, I mam tutaj suszarki dwie, więc jakoś trzy właściwie. Okej. E, to, co stało się z włosami wczoraj, widzieliście. Tak, włosy są matowe, podobno to jest normalne, że po tej sodzie tak, bo doczytałam dzisiaj, że po tej sodzie tak się robi z włosami, więc muszę zrobić płukankę octową. Albo jakieś maseczki użyć na włosy po prostu, ale, ale dziś przychodzimy z, przychodzę do Was z kolejnym patentem, tylko żebym się nie oparzyła. To jest olej E, znaczy to jest tłuszcz kokosowy konkretnie. Miałam taki stary. E, on był w postaci e, stałej, więc rozpuściłam go. On był jakiś tam eko-bio, coś tam, bezwonny. No dobra, dlatego go nie jadłam. E, I co? Chociaż, no dobra. Mm. Według mnie efektu nie ma po sodzie. Ja dodałam tam jeszcze szampon, nie wiem, czy wam o tym mówiłam, bo po prostu, żeby to się lepiej trzymało. Więc dzisiaj zrobimy taki myk, że ja opłuczę włosy ciepłą wodą. E, Tutaj mam ten olej, o którym Wam mówiłam, i mam też witaminę C, witaminę C, którą ja jem i ona jest w proszku. A oprócz witaminy C mam też kwasek cytrynowy, bo akurat mieliśmy dostawę przypraw i tak dalej i kwasek cytrynowy znalazł się yy, znalazł się, znalazł się na liście zakupów, znalazł się w koszyczku z zakupami. Ja zamawiam przyprawy w takich dużych pudełkach różnie, ten akurat jest z plastiku, czego nie popieram, to jest taka folia, nie wiem, taki plastik. Robimy to przez internet, robimy to przez internet. Zamawiamy, zamawiamy przez internet, Boże, no nie mogę tego chyba coś źle. Dobra, słuchajcie, bo bateria mi mruga. Ja to otworzę. Mm, spłuczę sobie wodę ciepłą wodą, ubiorę ręcznik i przyjdę do Was. Aha, jeśli chodzi o kolejny patent, no to patent był taki, żeby pomieszać właśnie y, jest coś tam miód, y, właśnie jakiś tłuszcz y, i y, kwasek cytrynowy, ale wiecie co, ja po prostu zmieszam kwasek cytrynowy z tym, y, z tą witaminą C. To jest właściwie bez sensu, bo... Ale dobra, żeby mieć czyste sumienie, po prostu wrzucimy wszystko. dwadzieścia minut, o no. To chyba z tym miodem. Dobra, gdzie... Aha, i w ogóle jeszcze wczoraj jest taki patent, że zadzwonił do mnie akurat ojciec i trzymałam tą papkę dwadzieścia minut na głowie i nic to nie dało. Znaczy oprócz tego, że mam szorstkie włosy, miałam trzymać pięć czy dziesięć. Nieważne. Yy, dobra, słuchajcie, yy, kończę, zaraz wracam. Oto ja jestem. Muszę zobaczyć, czy to jest dalej wrzątek, bo jak sobie położę gorący olej na łeb, to chyba... To chyba nie będzie nic dobrego. Dobra, muszę tutaj odsunąć kosz z... Mikołajowy kosz ze smakołykami. Bo jak to śmierdzi. Bezwonny. No nie, nie śmierdzi, taki dziwny jest. Dobra, słuchajcie. Um...
Aha, miałam otworzyć to, dobra. E, wrzucam... Wrzucam cy-, e, cytrynę. No tak, wrzucam witaminę C. Widzicie? To niby tam trzeba było pięć, e, pięć, to z cytryn pięć wycisnąć, to jest tysiąc e, jednostek witaminy C. Dobra, powiedzmy, że dam, że dam dwie, e, wiecie, jaka jest zasada z e, witaminami, prawda? A jak nie wiecie, to, to sobie przeczytajcie w necie. Ale jestem zabawna, co? Nożyczki do paznokci, już mi się nie chce iść po inne, tylko czy ja to... Jest. Otworzyłam. Dobra, on jest spożywczy. No, kwasek cytrynowy, kwasek, dobra, walę. Nie wiem ile, więc wrzucam na oko, whatever. Myślicie, że to było pięć cytryn? Pewnie powinnam dodać tu jeszcze wodę, co? Bo skoro miał być sok, no ale powiedzmy, że mam... No nie wiem, to jest takie niewymieszane coś. No muszę dać wodę. Dobra, jeszcze brakowało tego, żebym się wypieprzyła z tym olejem. Tutaj to by było dopiero. <laughs> Spada mi, no co zrobić? Spada mi, no. Dobra, to się dalej nie rozpuszcza. Nieważne, słuchajcie, ja to nakładam na głowę i wracam do Was zaraz. O, cały czas się nagrywało. <laughs> Boże, co ja mam jakieś... Nie wiem, co ja mam na szyi. Co ja mam na szyi? Czy to jest to po tym wypalaniu? Nie, chyba nie. Czy tak? Może sobie to z panią dermatolog. A więc tak, łapy czerwone. Masakra. Po prostu palą mnie żywym ogniem. Kwasek cytrynowym. E, i, i co? I musiałam, w końcu to wylałam na głowę. I tak wklepałam i mam totalnie tłuste włosy i w ogóle, widzicie to? Ja się boję ściągać w ogóle ten turban, bo... E, <clears throat> bo co? Bo będzie wszystko ciekło. To jest wszystko brudne. Lustro też nie szkodzi. I teraz tak, ile ja mam to trzymać? Nie wiem. Trzymam z trzy minuty. Potrzymam jeszcze dziesięć i przyjdę do Was. E, ale nie sądzę, żeby coś było y, lepiej niż jest. Mam nadzieję tylko, że mm, włosy mi trochę przestaną być szorstkie. Że włosy przestaną mi być szorstkimi. Że moje włosy przestaną być szorstkie. Jakie mam brwi, jak Breżniew. Nieokiełznane. Dobrze, słuchajcie, bo zaraz pewnie coś mi spadnie. E, kończę. Aha, może poczekajcie.
Mój ręcznik. Dobra, rozwijmy to. Mm, widzę, że kolor jest jeszcze bardziej fioletowy niż był. No zobaczymy, no nie sądzę, żeby, żeby to się udało. Nie wiem, kto pisze o tych sposobach, ale to w ogóle nie działa. Słyszałam coś jeszcze o keczupie kiedyś, właśnie o mm, szamponie przeciwłupieżowym. Czemu mi się tak stało? W ogóle pierwszy raz jestem w takiej sytuacji, słuchajcie, bo miałam jakieś takie bordowe włosy i też mi się nie podobały, ale farba się zmyła totalnie szybko, jak zwykle, bo mi się szybko farby zmywają, a teraz, no... I ogólnie powinnam to olać, prawda? No bo i tak sobie zaraz je przefarbuję, obetnę czy cokolwiek, ale mnie po prostu tak wkurza ten kolor fioletowy. W ogóle jakby się tak zastanowić, ciekawe, czy ja mam coś fioletowego do ubrania. Hmm, chyba nie, chyba nie. Majtki mam, ale takie, których nie lubię. Dobra, kończę, wracam za chwilę. Dobra, jestem. Minęło dwadzieścia minut. Sorry, ale pochłonęły nas rozmowy filozoficzne o poniemieckich drzwiach. Wiecie, jak to jest w kamienicy, jak się chce zachować wszystko, zrobić coś zgodnie ze sztuką. Sorry, spada mi ręcznik, muszę poprawić. Ile możemy, to po prostu, wiecie, kombinujemy, przynosimy, kupujemy na aukcjach, przynosimy ze śmietników rzeczy, no bo e, tak jak te drzwi na przykład, one są źle opalone, ale to robili poprzedni właściciele, nieważne. To jest jedna z niewielu rzeczy, która tu została. Stolarka. Dobrze, nie o tym jest odcineczek. E, uwaga, ściągam włosy, już widzę, że są fioletowe, nadal ściągam włosy. Na ręczniku y, nie widać um, koloru. Y, włosy są szorstkie, tyle wam powiem, czyli są jak po sodzie. Wyglądam jak ten, Keith Flint, co? Keith Flint z Prodigy, świętej pamięci. Dobrze, swędzi mnie głowa, czyli dostałam uczulenia od czegoś, a może to po tej cytrynie. Słuchajcie, yy, nic w ogóle nie schodzi. Więc idę tu płukać, wykąpię się, przyjdę do was i zobaczymy, co dalej. Dobra, chyba nie włączyłam kamery, nieważne. Wielki trzy bąbelki, tyle wam powiem. Kończę eksperyment. Tym bardziej, że muszę zmyć resztki makijażu z oczu. W ogóle <laughs> co jest ciekawe, ja byłam w Krakowie, to tam w tym mieszkaniu, które wynajmowałam, było napisane: proszę nie wycierać tuszu do rzęs w ręcznik, coś takiego. Ja sobie myślę, nawet mój lektor to obczaja, że ja tego nie robię specjalnie. Mam osobny ręcznik do buzi, ale wiecie, jak myjecie twarz, przynajmniej ja tak mam, i potem wycieracie ją, bo resztki zmywam, jak już to jest mokre i po prysznicu.
No to wiecie, jak wycieram twarz umytą taką mokrą w ręcznik, no to po prostu ten tłuszcz zostaje, no koniec filozofii, tego się nie robi specjalnie. Dobra, w ogóle stoję przed wami na golasa, bez sensu. E, kończę eksperyment, mam to w dupie. E, to nie ma najmniejszego sensu. Najgorsze jest to, że widzę, że chyba kolor mi się <laughs> zmienił i on wcale, on wcale nie jest jaśniejszy, on tak jakby jest ciemniejszy, tylko jest um, innym odcieniem fioletowego. Fuck. Um, w ogóle to jest, wiecie co, bawi mnie to, bo to jest jak mój pierwszy film, chyba pierwszy, ale tak, wydaje mi się, że to był pierwszy film, jaki wrzuciłam e, o swetrze. <laughs> Jeśli go nie widzieliście, to podlinkuję wam go gdzieś tu, wyświetli wam się tu, mruga mi bateria, więc co? Internet kłamie, telewizja kłamie. Ja wywabić swojej farby z włosów nie potrafię, może uda wam się to, może uda się wam to wam, może wam się to uda. Może uda to się wam. <laughs> Dzięki, zapraszam na kolejny film ze mną, a mianowicie kolejny vlogmas, kolejnego vloga i do oglądania innych filmów. Dzięki, że jesteście. Jeśli film wam się podobał, dajcie mi łapkę w górę i subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. To wszystko na dzisiaj. Cześć!